Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pasterze pośpiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Według świętego Łukasza. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, rozważała je, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Oto słowo Pańskie. Moi kochani, wczorajszej nocy, o północy, tyle myśli, tyle słów przychodziło nam do głowy i cisnęło się na usta i wobec naszych najbliższych, i wobec samego Boga i Jego Matki. Chyba same ręce składały się do modlitwy Ojcze Nasz, żeby sobie przypomnieć, iż, jest, iż jesteśmy dziećmi Boga i On nad nami czuwa. Chcieliśmy Mu oddać chwałę, święć się imię Twoje, bo pozwolił nam doczekać następnego roku, a tak wielu, także naszych bliskich, zakończyło swoje ziemskie pielgrzymowanie w roku dwa tysiące dwudziestym. Chcielibyśmy Mu zawierzyć naszą codzienność. Dlatego prosiliśmy: chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Ale nade wszystko pragnęliśmy, aby nas zbawił od złego, aby nie dopuścił, abyśmy ulegli pokusie, aby ten rok przeżywać w łasce uświęcającej. Zwłaszcza, że za każdym razem, kiedy nawiedzamy tę świątynię, możemy uzyskać odpust aż do pierwszych dni grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jubileuszowego z racji na stulecie istnienia naszej diecezji.
Ale zaraz następną modlitwą, którą nawet jeśli nie wypowiadaliśmy, to zrodziła się w naszych sercach, była ta, którą znamy od pierwszych jej słów. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. I dzisiaj czcimy Maryję jako Boga Rodzica. Dlatego ta modlitwa ułożona i przekazywana z pokolenia na pokolenie od trzeciego wieku po Chrystusie. A więc w czasach, kiedy chrześcijanie byli prześladowani i umierali za wiarę i za przynależność do Chrystusa i Jego Kościoła. Ona jakby na nowo stała się aktualna i w naszym umyśle, i w naszych sercach, i na naszych ustach. Już bez tych sylwestrowo-noworocznych emocji, kiedy jesteśmy tu w świątyni, kiedy na spokojnie możemy uczestniczyć we mszy świętej także za pośrednictwem internetu, dobrze byłoby odnowić i pogłębić naszą znajomość tejże modlitwy. Ona jest wyznaniem wiary w to, kim Maryja jest dla Boga. Jest rodzicielką Syna Bożego, Boga i człowieka w jednej osobie. Dlatego należy jej się ten tytuł Boga Rodzicy. Ta prawda wiary, że Maryja jest rodzicielką Boga, została ogłoszona o wiele lat później, aniżeli powstała ta modlitwa, bo dopiero w trzysta czterdziestym pierwszym roku, a więc prawie wiek potem, kiedy powstała ta modlitwa. Ojcowie Soboru Nicejskiego ogłosili ową prawdę wiary i ona jest istotną częścią naszej chrześcijańskiej doktryny. Dlatego, że Maryja jest Boga Rodzicą, to nazywamy ją chwalebną i błogosławioną.
I to ważne, bo to jest także treścią innego dogmatu o Maryi, że będąc matką Syna Bożego, pozostaje panną, dziewicą. I my tę prawdę także wyznajemy w tej modlitwie. Ale nie tylko ona wyraża to, kim Maryja jest dla Boga. Ona wyraża również to, kim Maryja jest dla nas. Nazywamy ją Panią, czyli Królową. Nazywamy ją orędowniczką, ponieważ wstawia się za nami. Nazywamy ją pośredniczką, bo pośredniczy między nami a jej Synem, Panem Jezusem. I odwrotnie, między Panem Jezusem a nami. Kościół uznał wiele objawień maryjnych, które dokonywały się w sposób prywatny konkretnym ludziom od bardzo dawna. I te przesłania Maryi są jak gdyby nową interpretacją Ewangelii. Maryja na nowo mówi nam to, co wypowiedziała jako życzenie w Kanie Galilejskiej. Uczyńcie wszystko, cokolwiek wam mój Syn powie. Jest naszą pośredniczką między Panem Jezusem a nami. Ale jest także pocieszycielką, bo przecież raz po raz dotykają nas jakieś strapienia. Przeżywamy je boleśnie, czasem bardzo długo i szukamy tego pocieszenia. A ona jako czuła i wrażliwa mama potrafi nas utulić i ukoić w naszym bólu, w naszej niepewności jutra. Ta modlitwa również, podobnie jak Ojcze Nasz, sugeruje, jak, kim jesteśmy dla siebie nawzajem.
Braćmi i siostrami. Mamy jednego Ojca w niebie. Mamy jedną mamę, mamę Jego Syna. I używamy w tej modlitwie, tak jak w Ojcze Nasz, drugiej osoby, pierwszej osoby, przepraszam, liczby mnogiej. Uciekamy się. Pośredniczko nasza, tak jak Ojcze Nasz. W zanoszeniu do Boga tej modlitwy nie jesteśmy sami i nie jesteśmy również odosobnieni w naszym zmaganiu się z różnymi problemami, także tymi, które dotykają wspólnoty Kościoła, wspólnoty braci i sióstr w Chrystusie Panu. I na koniec wreszcie tej modlitwy wypowiadamy wezwania, które tłumaczą istotę naszej pobożności maryjnej. Jej relacja z Jezusem, jej Synem, który jest i Bogiem, i człowiekiem w jednej osobie, ma nam pomóc w zjednoczeniu się z Jezusem, z Bogiem i człowiekiem. Więc chciejmy odwoływać się do Maryi tymi słowami, jakie powstały w trzecim wieku po Chrystusie. I odnawiając znajomość tej modlitwy i gorliwość w jej świadomym wypowiadaniu, zanim złożymy wyznanie wiary, zanim zaniesiemy do Boga i dziękczynienia, i prośby, wypowiedzmy te słowa prosto z serca, we wspólnocie, jaką tworzymy. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem Twoim nas pojednaj, Synowi Twojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.